Witam, jestem Kamil, a to jest kolejny odcinek Minecrafta. A teraz chyba nie chcę spoilować. Okej, dobra. W tych butach całkiem szybko się biega. Okej, nie chcę spoilować, więc F5 i okej. Dobra, to jest nowe pomieszczenie zwane pomieszczeniem craftowe. Tak. To jest infuser. Infuser. A to jest... A to jest jakże i zajebisty pokój tam craftowy. Dobra, a tego wisu to tu nie powinno być. Okej. Przyjrzyj. Tutaj jest wis, czyli normalne i zajmiemy się dzisiaj właśnie tym. No w sumie ja chciałem tylko to wam pokazać i się zajmiemy czymś innym. Oczywiście buildcraft i ten, bo ja tam craftem będę się bawił tak międzyczasem. No właśnie o tak o coś zrobiłem. Tutaj takie specjalne zbiorniki. Tutaj gdzieś powinna wam wyskoczyć taka plakietka z napisem, co musiałem zrobić. To już też zrobiłem, to skraftowałem, to skraftowałem. Oczywiście to z pamięci skraftowałem. To ja pamiętałem, jak to się kraftuje i skraftowałem w Infuserze. Chyba w Infuserze, już nie pamiętam. Już nie pamiętam czegoś, co było 30 minut temu. To też skraftowałem i to też. No oczywiście jeszcze te 3, 4, dobra. 3, 6, te 6 rzeczy musiałem z pamięci skraftować, bo inaczej to bym musiał je odkrywać, a tak to sobie z pamięci. I pokażę wam teraz, co się zmieniło na górze. Tutaj się zmieniło tylko to, że tutaj jest taka skrzyneczka. Red matter, red matter, jestem szczęśliwy, mam dużo red matterów. Pewnie zapytacie, Kamil, skąd tyle masz red matter? Teraz mi się tutaj dark matter kumuluje, a tutaj dałem korektor MK2 chyba. Bo diamenty mi się gdzieś indziej kumulują. No i tutaj się dostarczają a tak. Tutaj na razie, tutaj się na razie diamenty nie kumulują, tylko dark mattery. Chyba, żebym właśnie jeden sobie zapożyczył, żebym mógł robić cały stat z dark matterów. Narzędzia. O. Kochanie wręcz. I dupa. I dupa. Ja się to dostać. Jestem wandalem, niszczę swoje szkło. Nie, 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 nie. Okay. A, goddammit, jak ja to zapchałem. Okej, widzę już. Teraz, jak wrócę, to się zabiję.
No i zaraz tam to tutaj przybiegną. Teraz jak tu wrócę. Jak tutaj wrócić? O, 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 o! Jest! Jest ten parkour! Okej, dobra. Możecie inaczej uważać, ale okej. A teraz wam pokażę, co się stało. Patrzcie, już tutaj mam... Dobra, bra 10 milionów energii. Dlaczego? Bo praktycznie z niczego nie korzystam. Tutaj mój konik. I odkryłem kilka nowych materiałów. Twilight Forest to było w jednym z odcinków. Że tam poszłem, tylko że niestety nigdzie się nie nagrało. A tutaj jest moja fabryczka cobblestone'a. To jest timer, a to są takie specjalne bloczki. I wszystko idzie tutaj. Czemu tutaj jest glowstone, Kamil? A czemu tutaj jest glowstone? Bo tutaj są kolektory MK1. O, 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 o. Nie uda mi się. Ale tutaj są kolektory MK1, które to zasilają EMC. Czyli jeżeli stoi obok, to zasila to. I tutaj się diamenty produkuje. Proste, logiczne, liczne, jestem już samowystarczalny, a tutaj, no tutaj, dlaczego to ci nie pracuje? Nie pracuje, to więc zobaczę. Więc to wyłączę to na razie. O. To wyłączę, to niech już tam leci. Patrzcie, tutaj jest tyle sugarcane'ów, tutaj tyle, a tutaj w ogóle nie ma. Skąd ja mam te materiały? A, byłem na wyprawie, nie znalazłem pana tego. Okej, to zaraz polecę. Znaczy? Dobra, czyli dziś... Później to zniszczę. Dzisiaj się nie wiem, czy zajmiemy wprawdzie, więc teraz robię takie cięcie i wszystko ogarnę i się zastanowię, co będziemy robić. No przy okazji chyba się przyszykuję. Czemu jak zawsze kręcę, to tutaj jest dziwna czcionka, okej. Okay. Tak, super, nie włączyłem. Dobra, włączę go później. Więc cięcie. Witam po cięciu. Gdzie jesteśmy? Twilight Forest. Zostawiłem sobie tutaj waypointa. Tylko ten waypoint jest dziwny i waypoint czarny. Jak jest czarny, to nie wiem, ale musi być taki widoczny. Okej, jest widoczny. Nie! Pytacie, skąd ja mam tą łopatę i kilo? Łopatę i miecz. <laughs> I zbroję ogólnie. Pamiętacie tą Red Materii, Dark Matery? <laughs> Zmarnowałem, tak, marnotrawię.
I znowu stopera nie włączyłem. Jestem oporny. Nie wiem czemu, ale jestem oporny na ten stoper. Tutaj kiedyś będę kopał. What the fuck? What the fuck is this? Spoko. Jak ktoś lubi mieć wełny różnych kolorów, różnej maści, to niech tu przyjdzie, to sobie zinstaluję tego moda i przyjdzie i ma tutaj owce różnokolorowe. Tutaj są góry takie piękne, tam, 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 ble, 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 takie budowle. A my właśnie tymi budowlami się zajmiemy. Jak się zgubię, będzie dupa. Od razu to mówię. Bo ja się tutaj zgubiłem. A jak się zgubię, to już się wkurzę i będzie koniec serii, będzie sezon drugi. Ale koniec serii ma być tak około, jak ja tak myślałem, to jeszcze tak 5-10 odcinków. Tutaj trochę pochodzimy i jak tutaj trochę pochodzimy, będzie jedno cięcie w odcinku. Dzisiaj tak praktycznie wziąłem, bo chciałem nagrywać, ale nie miałem pomysłu na nagrywanie, nie miałem weny. <laughs> To tak było. A tutaj, no właśnie, takie drzewa się tworzą. O, błękitna. Wow, a tutaj ja mam mniejsze lagi niż w zwykłym świecie, nie wiem czemu. No właśnie. A gdzie tutaj jest wejście do tego drzewa, bo do niego... Teraz pomyślcie. Nie to! Nie, tylko nie mówcie, że... Ja? No niestety straciłem moją kochaną... moją kochaną siekierkę. Czyli tą taką niebieską. I odczuwa spadek FPS-ów. No ogólnie tak wygląda Twilight Forest. Ja kiedyś tutaj znalazłem zamek, pamiętam. Tam trochę się tam bawiłem. O, czyżby tam coś było? Czyżby tam coś fajnego było? Tak, to są takie ruiny. Tylko ja się boję, że spotkam tego bossa. A on jest dosyć silny. Okej. Wow. O, to drzewo. To chyba w tym drzewie jest ten. Takie wejście do góry. Już nie pamiętam, naprawdę, już nie pamiętam już nawet. Już tego nie pamiętam. Ale naprawdę, gdy to modyfikacja Twilight Forest jest zajebista. Tylko że jeżeli macie Thaumcraft i odkryliście tą siekierkę, ja jej nie odkryłem, tylko... Nie, do tego nie da się wejść. A tutaj były takie drzewa, do których można było wejść. Na górze był druid. I tam jak kliknąłeś na niego, to wszystkie myśli coś ci chyba dawał, albo cię zaczynał atakować. Albo była taka małpa druid z tego z Król Lew. O, tutaj będą druidzi. Jak znali. Szkielety takie.
O, widzicie? Taki szkielet. Ale się ich boję. Są mocni. Ale te domki, to tutaj najlepiej uciekają wyniszczyć. Netherrack! Ma Afryko! <laughs> Zrobię sobie portal na dźwignię. Będzie zajebiście. Wow, dużo tutaj, uhuhu, czegoś takiego jeszcze nie spotkałem. Ale tutaj się powinien zamek wygenerować. Albo ten, walka z tym bossem takim. Ale tego bossa trudniej znaleźć. Ale tutaj ja chciałem wam zamek pokazać, zamki są fajne. Chyba żebym wam dał screena gdzieś, albo... No nie wiem, ale... No zaraz się pewnie pożegnałem, bo dzisiaj jest ranek. Jakiś odcinek z Crysisa. O! To będzie dobry pomysł, odcinek z Crysisa, więc... No tak głównie wygląda Twilight Forest, on tutaj...